Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj będzie kolejny odcinek z maszyn. Tu już mam trzecią maszynę, bo dwie poprzednie testowałem. Chodzi mi tu o trzecią maszynę, że trzeci ciągnik oraz że to jest trzeci siewnik, bo dwa poprzednie już policzyłem. No więc jeszcze tam w sklepie mam parę takich rzeczy. Także nie będę zanudzał, tylko pokażę pod koniec mojej pracy wyniki. Już tutaj ostatnie siewniki są do policzenia, a ja nie pakuję w nie zero tak jakby nasion. Już to i tak nie ma różnicy w prędkości, a wcześniej to robiłem i marnowałem tylko czas, dlatego ten odcinek normalnie nagrywam z godzinę, dwie nawet. Ech. Także trochę śmiesznie, a trochę smutno mi. Ech. No nic. To zobaczymy się pod koniec mojej pracy. Dobrze, już wszystko podliczyłem, ale chciałbym jeszcze coś sprawdzić z traktorami JBC. Otóż nie. Nie działają. Dobra, jeszcze ten drugi. O. Nie, to tak nie działa. Czy one się przyczepiają do tego, czy... Nie, do tego się normalnie przyczepiają. No to tak, ja już wszystkie obliczenia zrobiłem. Mam tu na kartkach trzech nawet. Także jeszcze zrobię taki w notatniku po prostu najbardziej opłatnych i hej. No to wracamy tutaj już do zrobionej listy. Na pierwszym miejscu Zetor 92 tysiące, 17 mocy. No tak szczerze to są lepsze ciągniki. Ja nawet napisałem w trzecim punkcie, tylko te się opłaca do tego siewnika, więc nie kupujcie lepszych do takiego siewnika. Na drugim miejscu jest Hürlimann. Te 17 mocy, one są identyczne. Czekajcie, sprawdzę.
Nie no, tak szczerze to kupujcie lepiej Hinlimana, bo on jest w pewnym... Na przykład brony to on jest lepszy, także Hinlimana bardziej jednak. Siewnik drugi, JBC wiadomo. Potem Deutz Fahr, nie wiem, jak to się czyta i się bije po łbie za to, że nie wiem. Potem JBC, potem Leader 90, czyli pierwszy traktor, jaki się ma. To moc jest podawana tak naprawdę kilometry na godzinę, jaki oni tam jadą. Z JBC 240 tysięcy 21 mocy, Deutz Fahr 265 tysięcy i 18 mocy na trzecim siewniku i 19 na czwartym. No i w trzecim punkcie gorszych traktorów się nie opłaca. Gorszych się nie opłaca naprawdę, ale bo po prostu jadą chyba maksymalnie 9 na godzinę przy tym siewniku. Gorsze. Tak. A droższe, one nie są wcale lepsze, tylko więcej kosztują, a mają takie same, a nawet trochę mniejsze statystyki. Ale tak wam powiem, że JBC za 240 tysięcy to jest najlepszy traktor w grze, więc jeżeli ktoś gra i nie ma limitu budżetowego i chce mieć najlepszy traktor, to JBC się sprawdzi idealnie. To jest koniec odcinka. Wszystko, co chciałem wam pokazać, pokazałem. Także cześć. Zostawcie łapkę i subika na kanale, o ile w ogóle ktoś mnie ogląda. No, to tyle.